M P W I K w Lubinie informuje, że od pierwszego lipca bieżącego roku wchodzą w życie nowe zasady gospodarowania odpadami komunalnymi. Szczegółowe informacje na stronach internetowych w w w kropka odpady kropka lubin kropka p l bądź w w w kropka m p w i k kropka lubin kropka p l oraz pod widniejącymi numerami telefonów.
Zamierzacie Państwo dać chwilkę wytchnienia swoim pracownikom? Regionalne Centrum Sportowe w Lubinie zorganizuje dla Was imprezę firmową dla pracowników oraz ich rodzin. Skoczna muzyka, smaczne jedzenie, gry i zabawy dla dzieci i dorosłych oraz miła obsługa i to wszystko w rozsądnej cenie. Organizujemy festyny na naszych lub wskazanych przez Państwa obiektach. Wypożyczamy również mobilną scenę, dmuchańce dla dzieci, hale namiotowe i ławostoły, mega piłkarzyki i wiele innych urządzeń do zabawy. Każdą imprezę wyceniamy indywidualnie. Więcej informacji na w w w kropka r c s lubin kropka p l.
We met about eighteen years ago. We kind of, sort of fell in love. A decade later, we ran into each other.
No, no, no.
Why am I finding myself so attracted to this woman?
Yes. No, but you see, he is. You know. Still there. Still there. Gone.
Do dinozaurów wkrótce dołączą chronione ptaki. Lubin dogrywa szczegóły kolejnej inwestycji, którą tym razem będzie ptaszarnia. Zamieszka w niej ponad sześćdziesiąt chronionych gatunków ptaków, które coraz trudniej zobaczyć na wolności. Ptasi Świat mieścić się będzie na terenie Parku Wrocławskiego w Lubinie.
Tak według wstępnych planów będzie wyglądać projekt Ptasi Świat nazwany Ptaszarnią. W sumie w różnych częściach zrewitalizowanego Parku Wrocławskiego stanie ponad trzydzieści pomieszczeń, w których zamieszkają ptaki, w sumie około sześćdziesięciu gatunków. W ptaszarni pojawią się między innymi bociany czarne, pawie, orły i sowy.
Nie można w Polsce kupić legalnie ptaków ściśle chronionych, ani żadnych zwierząt chronionych właśnie z tego względu. Koncesje na, i pozwolenia na obrót takimi rzadkimi gatunkami mają w praktyce tylko ogrody zoologiczne. Miasto rozpisze zatem przetarg skierowany do ogrodów zoologicznych w całej Polsce i po tym przetargu okaże się, jakie placówki chciałyby nam wypożyczyć tak naprawdę te okazy.
W ptaszarni organizowane będą lekcje przyrody, dorośli zaś będą mogli z bliska zobaczyć piękne i chronione okazy ptaków, nie wyjeżdżając z miasta.
Jest to coś odrębnego niż rewitalizacja samego Parku Wrocławskiego, to nie wchodzi w zakres tych prac. Jest to coś, co dodajemy jeszcze jako bonus. Kwoty na razie nie zdradzamy, z tego względu, że jesteśmy przed przetargami, nie chcielibyśmy nic sugerować. Po tym, jak wyłoniony zostanie w drodze przetargu tak zwany operator ptaszarni, Ten operator zadecyduje, ilu ludzi i z jakimi umiejętnościami, najprawdopodobniej trzeba będzie ich przeszkolić, znajdzie tam pracę. Oceniamy to wstępnie, że będzie to około sześciu mieszkańców, będzie to praca dla około sześciu mieszkańców Lubina. W praktyce będą się zajmowali karmieniem tych ptaków oraz sprawdzaniem, czy na przykład nie zapadły na jakieś choroby.
Budowa ptaszarni ruszy jesienią, dla zwiedzających zostanie jednak otwarta dopiero w dwa tysiące czternastym roku. Aklimatyzacja ptaków trwa bowiem około pół roku. Wejście do Parku Wrocławskiego, a co za tym idzie do ptaszarni, będzie bezpłatne.